Bezpieczna przystań. Po każdej udanej misji narrator nagradza postacie, opisując, jak docierają w bezpieczne, cywilizowane okolice. Postacie mogą wówczas skorzystać z rozmaitych przybytków, by przygotować się do kolejnych zadań. Może to być osada krasnoludków, ale też leśna chatka strażników. Krasnoszkoły, biblioteki i sowie dziuple. Pozwalają podnosić atrybuty zdrowie, moc oraz odblokowywać ukryte talenty. Cenę każdego punktu i talentu określa się, sumując wyniki tylu rzutów kością, ile wyniesie nowa wartość cechy albo liczba talentów. Łączna liczba talentów ani wartość żadnej cechy nie może przekroczyć 6. Można wymyślać nowe talenty, pilnując jednak, by nie były zbyt ogólne. Gospody, hotele i zajazdy. Pozwalają odzyskać punkty zdrowia i mocy w liczbie równej odpowiednio sile i inteligencji postaci za każdą noc. Cenę każdej nocy określa się rzucając kością. Odpoczynek w dziczy. W głuszy można odpoczywać za darmo, ale po każdej tak spędzonej nocy narrator rzuca kością. Jeśli wyrzuci jedynkę, postacie będą musiały uporać się z dodatkową grupą zwierząt. Najczęściej będą to mrówki na złodziejskiej misji. Karawany, przewodnicy i łosie pasażerskie. Pozwalają przenieść się do innego miejsca, by rozpocząć związaną z nim misję. Liczbę dni podróży oraz cenę każdego z nich określa się rzucając kością. Podróż przez dzicz. Bezdrożami można wędrować za darmo, ale po każdym tak spędzonym dniu narrator rzuca kością. Jeśli wyrzuci jedynkę, postacie będą musiały uporać się z dodatkową grupą zwierząt. Targowiska, sklepiki i obwoźni kupcy. Pozwalają sprzedawać i kupować przedmioty w zamian za złoto. Aby sprzedać przedmiot, wystarczy ustalić jego cenę. Aby kupić przedmiot, trzeba określić zapewnioną przez niego premię od +1 do +6. Cenę każdego przedmiotu ustala się, sumując wyniki tylu rzutów kością, ile wynosi zapewniana przez niego premia. Doktorzy, aptekarze i znachorki. Pozwalają postaciom, które padły wyczerpane w czasie walki, na powrót do działania z pełnią zdrowia oraz mocy. Cenę opieki określa się, sumując wyniki 6 rzutów kością, a jeśli strażnicy nie dysponują niezbędną kwotą, mogą po prostu wykonać dodatkową, pomniejszą misję dla dobroczyńcy.